Co się dzieje, gdy dokładnie tłumaczymy język polski na język angielski? Wychodzą kompletne bzdury. Niestety, taka jest prawda, że w każdym języku są zwroty, które po prostu istnieją tylko w tym danym języku lub nawet jeśli jest ten sam zwrot w innym języku, to prawdopodobnie go się konstruuje w zupełnie inny sposób. Jako że mieszkałam w Anglii przez większość swojego życia, to dla mnie język angielski jest pierwszym językiem, którym się w pełni nauczyłam, a polski znałam troszeczkę, więc ja robiłam dokładnie te same błędy po polsku, że jak chciałam coś po polsku powiedzieć, a nie wiedziałam jak, to sobie wzięłam jakiś angielski zwrot i sobie go dokładnie przetłumaczyłam na język polski. A teraz, gdy jestem nauczycielką języka angielskiego, to zauważyłam, że Polacy robią dokładnie to samo. Mamy zwroty, chcemy je powiedzieć po angielsku, mamy już tą świadomość języka angielskiego, gramatyki i tak dalej, więc tłumaczymy dokładnie to na język angielski i wychodzi coś niestety głupiego, gdzie czasami rzeczywiście człowiek się domyśli, o co ci chodzi i cię pewnie obcokrajowiec zrozumie, a czasami w ogóle nie będzie wiedział, o co ci chodzi, bo sobie przetłumaczyłaś z języka polskiego. Więc dzisiaj przedstawię Wam najczęstsze błędy, które ja słyszę, e, które moje uczniowie popełniają właśnie w języku angielskim, jak się powinno to prawidłowo powiedzieć. Też oczywiście zapraszam do oglądania innych filmików na moim koncie w związku z życiem w Polsce w porównaniu do życia w Anglii, języka obcych języków i trochę odnośnie mojej nauki języka węgierskiego. Pierwsza rzecz, która tak naprawdę ja kiedyś myliłam i Polacy <laughs> potem też zauważyłam, że to samo robią, tylko na odwrót, to jest, że coś nie ma sensu. Oczywiście słowo mieć po angielsku to jest have, więc jeśli chcesz powiedzieć, że to nie ma sensu, to dokładne tłumaczenie tego będzie this doesn't have sense. No i właśnie, tak, have to jest mieć, spoko, ale nie mówimy po angielsku, że to nie ma sensu, tylko że to nie robi sensu, a więc this doesn't make sense. Uważajcie na to. Kolejna je... Kolejna rzecz to jest dzwonić do kogoś. Po polsku mówimy, że dzwonimy do danej osoby, więc zawsze, gdy te zdanie tworzymy, to jest tam słowo do pośrodku, które zazwyczaj w innych kontekstach się tłumaczy jako to, więc standardowo słyszę call to someone, na przykład muszę zadzwonić do mojej mamy, I have to call to my mom. Ale niestety nie ma tego to wtedy pośrodku w języku angielskim. Bezpośrednio dajemy tą osobę po call, a więc I have to call my mom. I have to call my husband. I have to call Asia. Doesn't matter. Nieważne, ale musi być tam bez to. Nie tak samo jak w języku polskim. Potem ukochany zwrot haven't albo have.
<sighs> Niestety, słowa have się używa w czasie present perfect i dlatego on jest mylony z mieć. Niestety ludzie sobie stworzyli taką mieszankę i tego, i tego, tylko że używają w zupełnie złym kontekście. Co mam na myśli? Gdy używamy czasu present perfect, to mówimy have lub has plus trzecia forma czasownika, czyli past participle. Na przykład I have been to Spain. Ale jeśli nie znasz zasady, kiedy się używa present perfect, to dajcie znać, sprawdźcie sobie albo dajcie znać i ewentualnie zrobię filmik opisując, kiedy się używa czasu present perfect. Ten czas służy do pisania konkretnych sytuacji. A gdy chcemy powiedzieć, że coś mamy albo czegoś nie mamy, czyli używając słowo have, to dosłownie wtedy mówimy tak samo jak w polskim. Ja mam i rzecz, tak? I have a cat. Mam kota. Ale często ludzie kojarzą słowo haven't jako że nie, zaprzeczenie, tylko że to słowo haven't jest po prostu początek do zaprzeczenia w czasu present perfect, czyli po nim występuje od razu nasz czasownik. Gdy ktoś chce powiedzieć, że czegoś nie ma, na przykład nie mam kota, to często myślą, że używają tylko haven't i potem tą rzecz, ten rzeczownik, czyli I haven't a cat. To całkowicie nie ma sensu. Do zaprzeczeń zwykłych w czasie teraźniejszym, ogólnym, na przykład, że nie mam kota, to wtedy używamy słowa don't. I ja wiem, że to wszyscy znacie, tylko że wy to mylicie. I don't have a cat. Więc I don't have i ta rzecz. Ewentualnie jeszcze jest możliwość I haven't got a cat, ale to jest jeszcze dalsze i dlatego może właśnie ludzie mylą to jedno z drugim i tworzą taką mieszankę I haven't a cat, która w ogóle nie istnieje. Więc najprostsza metoda, żeby cokolwiek mówić, zaprzeczyć, że nie mamy, to jest używając don't przed słowem have. I don't have a car. I don't have good Polish. I don't have a cat. O to mi chodzi. Kolejna pomyłka może się wydawać oczywista, że czytamy C H w języku angielskim tak jak po polsku, jako samo H. Nie jest to H. Po polsku jest tylko ta zasada, że C H się czyta jako H, po angielsku to się czyta zazwyczaj jako K. Więc na przykład nie mówcie Christmas, bo się tak pisze, mówcie Christmas. Nie mówcie Christ, tylko Christ. Jedyne takie wyjątki są słowami, gdzie całkowicie C H tworzy cz, na przykład challenge. Więc albo będzie to ch, albo będzie to k. Nie ma h. Więc na przykład chess, challenge, Christ, Christmas, Chris, chamber. Jeśli jedno z moich uczennic to teraz ogląda, to prawdopodobnie już Cię to uczyłam, ponieważ praktycznie każda osoba to myli, ale nawet jeśli myślisz, że to wiesz, bo Cię to uczyłam, to przypominam. Gdy mówimy, że coś robimy od jakiegoś czasu, po polsku zawsze będzie słowo od pasowało, nieważne co dodajemy na koniec. Po angielsku niestety musimy tutaj zwrócić uwagę na to, co jest na końcu, ponieważ jeśli chcesz powiedzieć, że od jakiegoś momentu, to używamy słowa since. Więc na przykład w święta, w dniu moich urodzin, we wrześniu, w dwa tysiące piętnastym roku. Ale jeśli chcemy powiedzieć ilość czasu, to wtedy jest słowo for zużyte. So, since two thousand fifteen, since two thousand sixteen, since December, cokolwiek w tym sensie będzie używane since. A jeśli podajesz ilość czasu, to wtedy będzie for, czyli ilość czasu pięć godzin, pięć dni, pięć miesięcy, for five years, for six years, for twenty-five minutes, cokolwiek w tym sensie. Przykładowo, mieszkam tutaj od dwóch lat. I've been living here for two years, ale mieszkam tutaj dwa lata temu, jak pomyślimy, było dwadzieścia, był dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, czyli I've been living here since two thousand twenty-four. Czyli możesz to samo powiedzieć używając since lub for, ale wtedy tą końcówkę musisz dostosować prawidłowo. Więc jeśli cały czas używasz for lub since zamiennie, to mówisz to źle. Bo niestety też w języku angielskim jest wiele słów, które po polsku mają podobne słowo, ale to słowo polskie ma tak naprawdę zupełnie inne znaczenie. A więc wyjaśnię Wam, jest tych słów mnóstwo, ale wyjaśnię Ci te, które mogą właśnie naprawdę ostro kogoś wprowadzić w błąd. Więc zacznijmy najpierw od słowa affair. Affair może nam się kojarzyć z polską aferą, jakąś sprawą, problemem takim, tak? Afera. Ale po angielsku affair to jest romans. A więc jeśli ja Ci powiem, że my husband's had an affair, to znaczy, że mój mąż mnie zdradza. Nic fajnego, a nie, że miał jakiś problem w pracy. Więc gorzej dla mnie, nie dla niego. Kolejna rzecz to jest promotion. Promotion nam się kojarzy z promocją w sklepie, ale promotion tak naprawdę się używa jako awans w pracy. Na przykład I got a promotion last week. Dostałam awans w zeszłym tygodniu. Bardzo mylące. Kolejne słowo to jest teoretycznie prawidłowe w tłumaczeniu, ale rzadko się tak to słyszy i rzadko się tak używa, więc wolę, żebyście użyli coś innego. I mam na myśli słowo konkretny czy konkretna. Nie tłumaczcie sobie to jako concrete. Nikt za bardzo tego nie mówi, ponieważ concrete tak naprawdę nam się kojarzy z betonem, bo concrete to beton. A więc jak chcesz powiedzieć konkretna, to powiedz lepiej specific. Ja wiem, że to jest tak samo jak specyficzne, ale specyficzny, konkretny To chodzi o to, że ten konkretny, this specific one, this specific word is difficult to understand. I ostatni błąd, który wierzę głęboko, że jest gdzieś winą nauczycieli waszych, bo ktoś musiał wam to źle wytłumaczyć, to jest słowo will. Will bardzo często tłumaczycie książkowo jako będę, a więc gdy chcecie powiedzieć, że będę w sklepie o piątej, to mówicie I will shop at five, czy tam I will shop in five. Pamiętaj, że will to po prostu jest będę, ponieważ traktujemy to słowo jako, że ono tłumaczy przyszłość. A więc jeśli chcemy powiedzieć, że w przyszłości coś zrobimy, to dajemy podmiot, will i czasownik, który chcemy użyć do tego zdania. Ale jeśli chcemy powiedzieć dosłownie być w tym zdaniu, czyli na przykład ja będę w przyszłości być, to wtedy musimy i tak dodać czasownik być do will, a więc I will be in the shop at five p m na przykład. Musimy tutaj uważać bardzo, że każdy zwrot w czasie przyszłym za pomocą will potrzebuje dodatkowo czasownika, a samo will nie oznacza być. Jest wiele, wiele, wiele różnych błędów, które słyszę na co dzień i wiem, jeśli Ty popełniasz te błędy, to nie martw się, bo prawdopodobnie po prostu to popełniasz, bo myślisz po polsku. Trzeba wyłączyć te polskie myślenie, przystosować się do języka angielskiego. Jeśli chcecie jakiekolwiek wskazówki lub jakiekolwiek filmiki odnośnie języka angielskiego, to dajcie mi znać w komentarzach, co dokładnie Was interesuje i postaram się wkrótce nagrać. Dzięki, pa!